You could be from
No, jestem w kuchni. Jest godzina, jak widać, 22:20. To nie jest 10 rano, 22:20. Za oknem widać dzień. Właśnie wróciliśmy jakąś godzinkę temu ze spotkania partii politycznej, która dopiero powstała. Znowu w telewizji mnie uchwycono. Nie, nie, to już po prostu jest śmieszne w tej chwili, bo tyłem tym razem, także nikt mnie na pewno nie rozpozna. Co chcę Wam pokazać, to jest takie coś, co ja wymyśliłam sobie. Oczywiście to nie jest żadne wymyślone przeze mnie, ale jest bardzo smaczne. Tutaj bardzo dużo na Islandii je się baraniny. Owszem, my Polacy nie zawsze przepadamy za baraniną. Niektórym to kompletnie nie odpowiada. No ale tak jak mi, odpowiada bardzo. I baranina islandzka, ja Wam powiem szczerze, ona jest milion razy lepsza jak w Polsce. Nie jest twarda, nie śmierdzi i naprawdę jest super, super mięso. No ale niestety ono ma swój zapach, także jak ktoś cały czas je tą wieprzowinę, czy na przykład wołowinę i nagle przerzuci się na baraninę, no to może mieć z tym jednak problem i jakieś moczenie w mleku czy tak dalej. Owszem, można. Ja polecam kupić gotowy, już przygotowany z baraniny kawałek, na przykład w winie już namarynowany, w pomarańczach namarynowany, no wszystko to można tutaj kupić. I dopiero wtedy, jak to już jest przygotowane i <laughs> dużo dodatków E tam jest na przykład, albo no teraz już tutaj na Islandii nie stosują MSG, starają się unikać takich sztucznych jakichś konserwantów. No MSG to jest, jak on się nazywa, glutaminian sodu. Także starają się tego już nie używać. I na przykład takie przyprawy, już mam bardzo dużo przypraw, to może już innym razem, ale na przykład tutaj piszę, że nie ma tego MSG, tak, czyli nie ma glutaminianu sodu i no akurat to jest papryka, ale ja tu mam dużo tych przypraw i akurat ta firma po prostu jest w sklepie organicznym można to kupić, czyli to są takie przyprawy, prawda, zdrowe. Więc tak, co chcę pokazać, to jest właśnie, nie wiem co to jest, ponieważ to się nazywa Lamba Prime. Lamba, czyli baran, a Prime, no to właśnie nie wiem jaki Prime, po jakiemu, może jakiś preminister, z preministra może być mięso. O właśnie, preminister to znaczy premier, czyli głupoty znowu gadam. Nie, ale to jest jakiś taki, jakby to powiedzieć, tutaj od kręgosłupa chyba ta część jest, bo to nie jest polędwica, ale to już jest taka jakby tylnia polędwica, tak? Także widać, ona jest taka lekko tłustawa.
I właśnie w baraninie ten tłuszczyk jest bardzo ważny, ponieważ on nadaje właśnie całkowitej miękkości temu mięsu. Co ja będę z tym robić? Otóż ja to pokroję, to jest lekko przymrożone, żeby się w cieńsze plasterki łatwiej pokroiło. Ja to pokroję i zasypię to zasypką, przyprawą z polskiego sklepu, tutaj kupioną, czyli z Polski, przyprawą do gyrosa. Ja kupowałam kilka tych przypraw i najlepsza jest firmy Kamis, także tutaj nie wiem, czy mogę tak reklamować, ale po prostu najlepiej mi właśnie smakowała, najbardziej tak mi przypominała tego gyrosa, którego pamiętam sprzed lat gdzieś tam. Ten gyros był na dworcu kupowany. Ja pochodzę z Gdyni w ogóle, także były takie budki w latach 90. i właśnie ja taki smak pamiętam i ta przyprawa mi tego smaku dostarcza. Co ja z tym zrobię? To pokroję, zamarynuję, to będzie sobie tam leżało w lodówce do jutra. A jutro sobie wymyślałam, że włożę to w bułki do hamburgerów. I ja myślę, będzie całkiem, całkiem dobre. Także ja już to robiłam jako pitę, chleby do pita też sama robię, także może Wam kiedyś pokażę, jak ja to robię. No, tak, także to bym na razie teraz urwała i mówię, jeżeli nie nagram, bo czasami się zakręcę niestety i przez to, że szybko całe życie tutaj się toczy i obowiązki, to po prostu nie zawsze zdążę to wszystko nagrać, a to wszystko musi jednak poleżeć, to mówię od razu, to będzie takie ala hamburgery, tylko to będzie pokrojone, później na patelnię, podsmażone, aż takie zrumienione, ale nie spalone, bo to później już nie ma niestety smaku. I mówię, to jest rewelacja po prostu, to będzie super. Także tak właśnie wygląda kawałek mojej kuchni, bo kuchnia tam jeszcze dalej, dalej jest. Ale że jest, że tak powiem, w wiecznym bałaganie, to muszę się zastanowić, czy Wam pokażę. <laughs> Nie, po prostu mam dużo rzeczy, ponieważ ja właśnie lubię różnego rodzaju sprzęty, maszyny takiego, różne właśnie do ryżu, jakieś wyciskarki, prawda, różne tu właśnie ten, nie ekspres, tylko nie mikser, tylko robot kuchenny, maszyna do kawy. No niestety to mi zabrało bardzo dużo miejsca i moim marzeniem jest kiedyś mieć taką szafę z wieloma półkami, gdzie ja sobie to wszystko fajnie poustawiam i to po prostu nie będzie stało na drodze. No ale cóż, czekamy, może będzie to większe mieszkanie kiedyś, prawda? Także życzę Wam smacznego, jeżeli sobie takie danie przygotujecie właśnie z tej baraniny. Możecie użyć mięso wieprzowe, możecie użyć wołowinę, aczkolwiek ja myślę, że bardzo dobre by było z kurczaka, z piersi. Też robię z kurczaka z piersi i naprawdę super też jest, tylko to trzeba wysmażyć, nie? Także trzymajcie się, to takie wejście.